Witam wszystkich, jest niedziela, 1 maja. Piękna, słoneczna pogoda w Bukareszcie. Teraz jadę za mną na takie szybkie zakupy do Lidla, a później wybieramy się do Parku Comana. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Anna otwarła bagażnik. Pakujemy nasze zakupy z Lidla i jedziemy do domu je zawieźć, a później ruszamy w trasę i jedziemy do Comana. Anna poszła zanieść zakupy, ja na nią czekam w samochodzie. No i ruszamy za chwilę w trasę. Dawno nie byliśmy w Parku Comana, ponad rok czasu albo i dłużej, także bardzo się cieszę, że jedziemy w to miejsce ponownie. No i oczywiście je również pokażemy Wam, także nie przedłużam już, zrobię parę ujęć z trasy, jak będziemy jechali, no i zobaczymy się na miejscu. Dojechaliśmy za mną do Comana, zaparkowaliśmy samochód i mamy to szczęście, że tutaj jest taki duży publiczny parking. Jak widać za mną dużo samochodów zaparkowało sobie i co? I parking jest bezpłatny, także to jest duży plus. Idziemy teraz do parku, no i pokażemy Wam, jak wygląda. Jest tutaj naprawdę ślicznie, jest jezioro, ale to wszystko zobaczycie za chwilę. Tędy z parkingu się idzie do parku. Bardzo dużo ludzi dzisiaj przyjechało, jak widać. Wszyscy chcą odpoczywać, jest 1 maja. Dzisiaj w Rumunii obchodzi się święto pracy, to jak samo jak i w Polsce, także podobnie się świętuje. Idziemy teraz takim mostem i taki widok tutaj na jeziorko. Przepięknie jest. O, tam sobie widzę, pan łowi ryby. Zobaczcie, ile aut tu zaparkowanych po jednej stronie. Tam ktoś jeszcze jedzie, tu po drugiej stronie. Bardzo dużo ludzi przyjechało. Jakie ładne tam ogrody, jakieś drzewa rosną owocowe i bardzo ładne domy. Ale podoba mi się tutaj. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj z innej strony w ogóle. Pierwszy raz od tej strony wchodzimy do Comana, także jest ciekawie, jest interesująco, ponieważ wszystko wygląda inaczej. No i zwiedzamy.
Wejdziemy na takie małe molo i zobaczymy widok na jezioro. Ana, uważaj, żebyś nie wpadła do wody, bo byłyby jaja. <laughs> No, ale tutaj piękny widok na jezioro, popatrzcie. Ja widzę, widzę, <laughs> nie bał się. Uważam, Ana, uważam. Zobaczcie, łowienie w parku jest zabronione, ale już przed parkiem można. Ale pięknie w tym Comana. Tam zaraz pójdziemy na drugą stronę, żeby zobaczyć. W oddali widać wieżę. Tam są też również restauracje, dużo różnych fajnych rzeczy i przede wszystkim ludzie grillują, ponieważ w Rumunii dzisiaj najwięcej sprzedaje się i grilluje się micz. Mój ulubiony micz, tradycyjny, rumuński. Coś, co najbardziej kocham tutaj, to jest właśnie micz. No i dzisiaj bardzo dużo ludzie jedzą micz właśnie w dniu dzisiejszym, aczkolwiek chciałem powiedzieć, że to jak w Polsce zaczyna się sezon grillowania 1 maja, to tutaj trwa cały rok. Cały rok, nawet święta Bożego Narodzenia zwłaszcza. Ludzie grillują, także tutaj to nie jest nowość. No ale w dniu dzisiejszym, to jak mówię, tradycyjną potrawą z grilla jest właśnie micz. Restauracja i tam właśnie grillują micz. Zaraz wam pokażę, podejdę dalej, jaka jest kolejka duża do tego. Tu się zaczyna kolejka, no myślałem, że będzie dłuższa, ale nawet spoko, więc pewnie nie trzeba jakoś bardzo długo czekać. Chłopiec jeździ na rolkach, no tylko się nie wywróć. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie, no. I jest tu coś dla miłośników koni. Idziemy, zaraz podejdę, zobaczę i wam pokażę, ponieważ są tutaj dwa takie, może nie kucy, ale takie duże konie. Fajnie wyglądają. Jeden tam, pan go próbuje karmić czymś i drugi za nim. Fajny jesteś, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, a ty? No chodź, jaki fajny konik, jaki fajny jesteś. Chodź tu, pogłaskam cię trochę. <laughs> Ana, podobają ci się koniki? Tak? Idź go pogłaskaj. Nie bój się, nie bój się.
They don't like me.
<laughs>
I like them, but they don't like me.
Ty jesteś dziewczyna ze wsi, nie bój się.
No nie ma się co śmiać. <laughs> No dobrze, to za chwilę podejdziesz bliżej, nie bój się, nie bój się. Tak wygląda stajnia dla koni. Podejdę tutaj trochę zobaczyć. Ale nawet czysto jest chyba, bo nie pachnie w ogóle brzydko. Normalny taki zapach jest siana takiego. Ana, on idzie do ciebie, chodź, chodź, pogłaskaj go teraz, Ana. Nie rób zdjęć, tylko pogłaskaj go. Ana się może przekona, nie, ona woli oczywiście robić zdjęcia. Aż mój piszkunt. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że doszło do tragedii w parku Comana, ponieważ jest godzina 13:34 i w tej restauracji, którą wam pokazałem przed chwilą, zabrakło micz. <laughs> Niemożliwe po prostu, niemożliwe. Ale są tu jeszcze inne restauracje, to pewnie gdzie indziej jeszcze mają, także może jest nie tak źle, jak myślałem. W oddali wieża, którą już wcześniej miałem okazję wam trochę pokazać i chcemy zobaczyć, czy da się tam wyjść na górę. Wygląda na to, że można wejść tylko na ten taki mały podest z tymi malutkimi schodami. A na samą górę niestety nie da się wejść. No co zrobić? Nie da się, to nie da. Idziemy teraz mostem pocałunków. Ana, daj buziaka. Daj buziaka. Ale tam ktoś krzyczy. Znaleźliśmy sobie miejsce do piknikowania. Rozłożymy sobie koc. Mamy też jakieś takie drobne <laughs> rzeczy do jedzenia, to sobie coś przekąsimy. I fajnie tutaj w ogóle przy jeziorku. Jezioro po tej stronie. Tak się prezentuje. I tutaj koło nas też dużo ludzi sobie piknikuje. Brawo dla Any. Zaaranżowała przepięknie, jak to ona zawsze. Kobiety to mają takie zdolności, tak mi się wydaje. <laughs> Zaraz ci powiem, bo nie będę tłumaczył. Co tam mamy dobrego? Ana wzięła wodę, książkę mamy, o, jakieś jabłka. Co jeszcze? Orzeszki? A, orzeszki, tak? Orzeszki, o, to jest coś, co ja bardzo lubię. I A, naleśniki. Czasami zapominam, jak coś się mówi po polsku i trochę myślałem przez sekundę, jak powiedzieć pancakes albo klatite po polsku, bo sobie zapomniałem, że to się nazywa naleśniki. Nie wiem. Po prostu odzwyczajam się od pewnych nazw, będąc w Rumunii. To nie jest tak, że zapominam oczywiście języka, bo tak nie jest, ale nie używa się pewnych słów, to niestety czasami takie się robią luki w pamięci, tak? No i musiałem chwilę pomyśleć, zanim mi się przypomniało o naleśnikach. Opuściliśmy miejsce piknikowe, wzięliśmy ze sobą śmieci i tutaj je wyrzucę do kosza. Obywatele Rumunii, wzywam was do porządku, nauczcie się nie śmiecić, ponieważ tam przy jeziorze widziałem też śmieci. Już nie chciałem pokazywać, bo nie chciałem się denerwować i filmować. A te tutaj wrzucę do kosza. Kosz trochę przepełniony, ale nieważne, wyrzucony. Zbliżamy się teraz do sercowych wrot. Naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Hamaki w parku, w lesie, coś wspaniałego. Można się też przejechać ciuchcią, jak widzicie. Taka czerwona. Ale jadą ludzie. Z tej strony wam pokażę właśnie, tu są te sercowe wrota. Przez nie się tam przechodzi, idzie się mostem i wychodzi się z drugiej strony i są po drugiej stronie takie same. Fajną atrakcją jest też park linowy i można sobie zjechać na takiej tyrolce, tam sobie ktoś montuje. Nie wiem, czy to dziewczyna, czy chłopak, nie widzę, bo jest w kasku i zaraz będzie zjeżdżać, także zaczekam chwilę i zobaczycie, no. Jedziesz? Jedź. I brawo. I prosto tam nad jeziorem taki przejazd. Raz kiedyś jechałem i było fajnie na tyrolce. Właśnie tutaj zjeżdżałem, ale to było dosyć dawno temu. Dzisiaj jest duża kolejka, jakoś nie chce mi się czekać. Będzie jeszcze kiedyś okazja, to się przejadę i sfilmuję taki przejazd, bo na pewno fajnie to będzie wyglądało w trakcie. No i co, idę teraz do Any, bo ona tutaj gdzieś poszła w takie miejsce i widziałem, że robi też zdjęcia, także zobaczę, co tutaj jest też ciekawego. Tam jest Ana, idę do niej. Co tutaj jest? Jakaś kasa? Kasa. A, la, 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 jak to powiedzieć? <laughs> Powiedz proszę jeszcze raz tam nazwę tego domu. Kasa?
Casa Pădurarului.
Okej, dobra, nie będę się wysilał, bo to jest tak trudne do powiedzenia.
It's like administrator of the forest.
No tak, dobrze. <laughs> Wyjaśniłaś, brawo. A z tej strony jest Villa Catalina. Anna robi specjalnie zdjęcie dla naszej koleżanki, która ma tak na imię i jej wyślę pewnie, żeby dziewczynie powiedzieć, że znaleźliśmy takie zakwaterowanie. To jest chyba zakwaterowanie jakieś o jej imieniu. Ale nie widzimy, szczerze mówiąc, żeby to zakwaterowanie tutaj działało. Nie wiem, w jaki sposób można to wynająć. Trzeba by poszukać na stronie internetowej tego parku. No i tam gdzieś zasięgnąć jakichś informacji. My na razie nie będziemy tego sprawdzać, może później. I tutaj przejdziemy się wokół jeszcze. O, jaka tu wreszcie jest cisza i słychać tylko dźwięki zwierząt z nad jeziora, ponieważ odseparowani jesteśmy tak trochę od tego zgiełku, który tam był.
Po tamtej stronie ten dom tak zasłania. Jest tutaj naprawdę cicho i przyjemnie. No i przede wszystkim piękny widok na jezioro. Takie figurki pod drzewem piękne. I stąd właśnie widok na jezioro taki. Anna znalazła oczywiście miejsce do odpoczynku. Bujany fotel. Fajnie ci, dobrze?
Yes, relaksowanie.
No ty to tylko tak byś się chciała tylko relaksować i w ogóle, tak?
Yes, tak. We want to move here.
<laughs>
Close to the lake, to have the house.
No, fajnie by było.
Drink the coffee in the morning.
Można się rozmarzyć, tak, to prawda. Park linowy. Dziewczyna tam będzie zjeżdżać na tym, czy będzie przechodzić? Nie wiem, zobaczymy. Nie zobaczymy, co zrobiła, ponieważ stanęła i nie będę czekał, jest tutaj dużo ludzi. Idziemy dalej. Jaka duża kolejka, żeby tylko dostać się do restauracji. I czuć dym unoszącego się grilla. Ale pachnie. <laughs> What the smell, no? Pachnie micz, pachnie grillowaną kiełbasą.
Let's go to Kaufland to buy meat.
<laughs> W Kauflandzie, tak? <laughs> A tutaj nie będziemy stać i czekać.
Not be here.
No, bo tutaj są duże kolejki, ale tam pani krzyczy. Chyba ktoś ma zamówienie do odebrania, ale to nie dla nas. <laughs> Dobra, idziemy za nią dalej. Spacerujemy wzdłuż jeziora. Oczywiście musi przejeżdżać jakiś samochód i pierdzić wiejskim tłumikiem, bo jak żeby nie, albo motor. Jak mnie to tak denerwuje czasem, bo... A nie chcę tego powtarzać i nagrywać jeszcze raz, no ale dobra. Skupmy się na pięknych oddźwiękach natury. <laughs> Kończymy zwiedzanie Comana, no i wracamy do Bukaresztu, ale jeszcze nie będę kończył tego filmu, ponieważ chcemy podjechać do Kauflanda, zobaczymy, czy uda nam się kupić micz taki już z grilla, ugrillowany. Tutaj były takie duże kolejki i tak dużo ludzi czekało do wszystkiego, do kupna jakiegoś jedzenia, do toalety. Ja się śmiałem, że ludzie to tam musieli przebierać ładnie nogami, żeby się <laughs> dostać, jak się komuś chciało siku albo coś. Także musieli naprawdę długo czekać. Jakbyście chcieli tutaj iść do toalety, to lepiej zarezerwować sobie kolejkę, zanim wam się zachce. <laughs> Bo trzeba tak długo czekać. Mimo że tych toalet było kilka w kilku miejscach, to tak czy inaczej dziewczynka szła. Nie chciałem jej zdeptać. Dlatego wszędzie do wszystkiego były kolejki. Teraz idziemy na parking do naszego samochodu. Nagram jeszcze może jakiegoś timelapsa z podróży, żeby tak fajnie to wyglądało, jak jedziemy. No i zmierzamy do tego Kauflanda. Zobaczymy, czy uda nam się kupić micz. No i wam powiemy i pokażemy. Cine conduci?
Soțul meu.
Cine are <laughs> cheia?
<laughs> Eu am cheia, dar tu ai
<laughs>
Tu ai carnetul de șofer.
Da, tu ești proprietarul la documente.
Da, sunt proprietarul, da.
<laughs>
Ce să facem acum? E o situație complicată, dar eu nu știu să conduc așa bine.
Okej, okej, tu nu știu, okej, o să fi conduci.
Ok, bine.
Dojechaliśmy pod Kauflanda i nie ma mici, nie no to jest tragedia po prostu, nie ma. Co teraz? Mój micz. Nie wiem, może pojedziemy do drugiego Kauflanda, zobaczymy. Jesteśmy na naszej pięknej, obskurnej Kalea Rachowej i idziemy w stronę Kauflanda, który jest tam przy ulicy Sebastian i zobaczymy, czy znajdziemy tam micz. Jeżeli nie, to pójdziemy zjeść po prostu coś innego. Stoimy na przejściu dla pieszych i czekamy na światło, a tutaj takie merge shiasza rumuńskie. Kable na wierzchu. No jakby ktoś wsadził palce, dziecko na przykład, to no to by było, co by było. Jesteśmy przy drugim Kauflandzie i zaraz się okaże, będzie chwila prawdy, czy mają micz, czy też <laughs> nie mają. Tam w oddali widać grill Kaufland i podchodzimy, zaraz się okaże. Moment of truth. Kolejny moment rozczarowania, nie ma znowu micz. Zresztą to jedzenie z grilla przy Kauflandzie wygląda tragicznie. Idziemy tutaj koło Wulkan, jest taki centrum handlowe. No i tam zobaczymy, może tam coś znajdziemy innego do jedzenia, równie dobrego. No ale na pewno nie będzie to już micz w dniu dzisiejszym. Taka wieża, którą wielokrotnie wam pokazywałem, są tutaj w Bukareszcie. Napiszcie w komentarzu, co to może być. Przechodzimy właśnie koło centrum handlowego Wulkan. Tak wygląda. Tam jest też Carrefour francuski, bo oczywiście nie ma rumuńskich sklepów. Zamawiamy jedzenie i oczywiście cyfryzacja, różne duperele, bo nie można normalnie zapłacić tam kartą, tylko akurat trzeba kartą tutaj. Tu jest czytnik i w tym miejscu musimy złożyć zamówienie i odebrać tam w okienku. Anna zadowolona, bo będziemy jedli. I tak wygląda nasze jedzenie. Tutaj wam pokażę w międzyczasie, jak mówię. W takim nie ma, <laughs> tak, nie ma mici, ale zjemy to, co jest.
Nu avem mici, dar avem kebab.
No i życzę nam po prostu smacznego. Leusztan, popularny w Rumunii. W Polsce nazywa się lubczyk. Muszę przyznać, że sobie pojedliśmy, jedzenie było dobre. Taki jeden talerz wystarczył dla nas dwojga. Nie było to zbyt dietetyczne, ale czasem trzeba tak sobie trochę pozwolić. Nie zdarza się to zbyt często. No i wracamy teraz do domu. Z tego miejsca chciałem zakończyć tego vloga, ponieważ Nie będę już dzisiaj więcej nic nagrywał w domu i będziemy sobie teraz odpoczywać. Będzie też mecz, który chciałem sobie obejrzeć. No i poza tym myślę, że wystarczy na dzisiaj. Także skomentujcie ten film w jakiś sposób, dajcie oczywiście łapki w górę. No i zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.